Zgaszałem muzykę, bo prawa autorskie gdzieś mi się już przywaliły. Także tak. Cześć widzowie, witam was na kanale Lesiu Telefony i nie tylko, bo na jakim inaczej by innym kanale, no. Tutaj mamy lampkę. Musiałem spać na strychu, w moim pokoju była usuwana pleśń, dlatego byłem spałem na strychu. I nie miałem lampy. Także sobie taką wziąłem. Żarówka oczywiście znaleziona za darmo. Ktoś wa lampę pewnie sobie wymienił na jakieś LEDowe G U dziesięć czy inne coś tam. A tu jest chyba emaliowana. Kogut mi przeszkadza. Chyba emaliowana, ja nie wiem, ja nie się nie znam. Ale możemy sobie nagrać film, jak sobie lampę czyszczę. To jest lampa taka, to tutaj ma jeszcze taki drugi motylek jak tutaj, tylko wpadł mi za tamto piórko. Niestety nie wyciągnę go jak na razie. No, takie z grubsza czyszczenie, takie na szybko trochę. Jest na starym, starym krześle. Czekajcie. Dobrze. Teraz tu na razie na szybko. Podstawka drewniana, ciężka i dobra, dobrze się trzyma. Dość ciężka. Tutaj się buja, bo to jest na tym, na taborecie takim, co ma tutaj wgłębienie takie w dół. Też brudne, ale na chwilę tu wziąłem, bo musiałem tutaj spać. Nie najgorzej było. To jest chyba gumowanie. To guma jest... No tak przypomina, ale ja dokładnie nie wiem. W środku też. Ta lampa ogólnie tu nie ma włącznika, żadnego przycisku ani nic. Tutaj ma odkręcenie, można to sobie chyba wyregulować, ale ja nie będę. Bo żeby mi się nie przewróciła ta lampa. Ta, taka wysokość jest dobra. To jest taka lampka bardziej biurkowa mi się kojarzy. W środku wygląda tak, tu już w środku mniej brudna, wiadomo, ale jednak trochę jest. Żarówka LEDowa znaleziona w jakiejś lampie, jak już mówiłem. No, tutaj w środku to mało widać. Gwint zwykły E dwadzieścia siedem, czekaj, jaki, jaki to był E dwadzieścia siedem? Nie pamiętam, nie pamiętam. Żebyście mnie nie zjedli w komentarzach.
Taki tradycyjny, taki jak tu, o. Duży gwint po prostu. Taki jak wszędzie jest. Prawie wszędzie. Dobra. Tu jest mój przedłużacz, którego jest, jest film, jak go robiłem. Druga wersja. Ale nie ma jej nigdzie wrzuconej, bo po kolei chcę filmy wrzucać. Także tak. Nie. Tutaj mamy tą lampę i patrzcie. Ładnie świeci. Można sobie ją obkręcać, tylko chyba nie, nie tak do, zawsze, o, to też się odkręca. Nie tak do końca można ją obkręcać, dlatego że patrzcie. Tutaj się wtedy gwint od-, odkręca, więc patrzcie, jak się zakręci w, ta, w tą stronę, tu już dalej nie można, bo to jest na gwincie, nie ma, to nie jest na łożysku, tylko na gwincie. Także tak można sobie obracać. Dobra. Tu sobie wyłączamy, bo ona nie ma w ogóle żadnego przycisku, jak, jak wam jak ją mówiłem. Tak wygląda od środka. I pokażę wam jeszcze wtyczkę. Wtyczka taka z uziemieniem Made in Poland, taka klasyczna. Nie wiem, czy uziemienie było w niej, czy ktoś dorobił. Bo mam taką samą wtyczkę, tylko że czarną, od takiego przedłużacza i bez uziemienia w ogóle. Taką samą, tylko że czarną. No. A czekaj, nie, ja sobie ją odłączę dla bezpieczeństwa. I wymienimy żarówkę na klasyczną. Dla klimaciku. Dobra, nie wiem, czy będzie widać? Widać. Żarówka Lexman jakaś. Made in China. Typowo. To żarówka bez firmy, ale jakaś stara prawdopodobnie. Nie pamiętam, skąd ją miałem już. Ale to jest to samo, co do oprawy W O S wkręcałem. Ta sama. Siedzi. Także wtyczkę już wpinamy. No, tutaj jeszcze raz podstawkę wam pokażę. Podstawka taka drewniana i z taką gumą. Pod spodem nie ma żadnej naklejki, sprawdzałem. Widzowie, jeszcze, patrzcie, tu i świeci. Większy klimacik jest. W ciemności pewnie by był większy, ale tu nie ma żadnej zasłony to. Zobaczymy, jak świeci jeszcze raz od góry. O, już ciemniejsze światło, ale bardziej klimatyczne i bardziej ciepłe. Bo to tradycyjna żarówka. To wiadomo. No. Fajna lampka. Dobra, dzięki za oglądanie.